Ja w dolnej.
Opikuję w sumie dlatego smoka na galę.
Oni jadą.
Ktoś się zgasi w górnym trupie. Ja nie wiem, co się dzieje. Saju się smurfuje teraz.
Nowy, potworny event wleciał na Case Dropa. Koszmarnie wysoka pula nagród, aż 30 000 złotych. Weź udział w niesamowitych eventach. Sprawdź najnowszy halloweenowy event na CaseDrop.eu i skorzystaj z bonusu do wpłaty.
Nagrywamy film.
Ale Piotrek, nie podoba mi się, że ty przed Krzysiem Gonciarzem, kurwa, nie dajesz, wiesz, pełnego obrazu Piotra Saweckiego na meczu, nie?
No ja wiem właśnie,
Nie ma wyzywania przeciwników, zero. Zero płaczu, słuchaj, no to jakby wiesz, to nie jest, Nie podoba mi się to, ja już powiedziałem, to mi się nie podoba, nie?
No.
To
No bo, ale widzisz, no jakby YouTube są nieco inne po prostu, wiesz.
ja poproszę. No, ja już mówiłem, to nie jest ten Piotrek z, wiesz, z ostatniego meczu Emeritus, chociaż.
Tak, a ja to wypadam poza mapę i się uśmiecham po prostu pod wąsem i tyle. Gala pikuje.
Łącznik wychyla. Oni wszystko widzą w tych smokach, chuja widzę.
Okno jest.
I okno teraz, okno.
Leż pizdo jedna.
Chodźcie tak, podchodź. I ciszę grajcie, grajcie ciszę.
Ja do nogi podchodzę.
Wróćcie do nas.
Masz go?
Stand back i connect, stand back i connect, dwóch na A.
Leży, A leży jeden. Ostatni został, connect. Leżał.
Izak, wyłącz to.
Ale dostał heada, stary niechcący mu dałem, ty.
O kurwa mać. Ale dobrze wróciłem kurwa do tego.
Nie jebie ci plastikiem, Pago, jak lecisz, tak?
Jebie mi spoceniem.
Spike leży na C.
Cover campi w oknie. Ja pierdolę, co za chuj.
Ja pierdolę.
Nie, nie wytrzymam.
30 sowa.
Zasmokowałem aparty.
Jeszcze jeden w rampę.
Jeden mid cały czas.
Dasz flasha mid
Zabiję wam tego mida.
Tak, dobra, i tak
Zażartowałem, kurwa. Paczki. On jest obity, on ma zero.
Gdzie pikuje?
Daj fleszek, Boże, sprawdzimy.
Nice.
Jeszcze jeden.
Dawaj, Do besa.
Już idziemy chyba, nie? Smokuję co to?
Nie no jebany ty czołg.
Przede mną stajesz, Mati.
Ja zostałem przychylę do ciebie, ty.
No wiem, no bo stanąłeś przed celownikiem.
Wszystko CT macie.
Trzech CT.
Dziękuję za potwierdzenie informacji.
Jeszcze jeden CT. Dwóch.
Dobra.
Kurwa mać!
Dobrze, Paweł.
Dzięki, dzięki. Musisz w headshota celować, Mateusz, wiesz?
B1-0 ma minus 80.
Żartuję.
Ja też rotuję.
Ja jestem przez OBS-a. Uwaga mida, mógł wejść, nie?
Flashuję.
O kur...
Nie mogę defa grać.
Dobra, mamy dwa na... Szybko B.